Pociąg, halo, nie czeka. Proszę, konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
A więc wszyscy wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie.
O, ciocia chyba ten szlaban.
Uwaga, pierwszy przystanek. Kto mi powie, gdzie jesteśmy?
Gdzie jesteśmy?
W Ohio.
W Ohio, tak jest, USA, tak? USA, jedziemy dalej. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy. Za Stasiem wszyscy. A więc wszyscy wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie. Następny przystanek, popatrzcie, to już powinniśmy wiedzieć. Gdzie jesteśmy?
No, to już było. Kto był?
Włochy, dobrze, tak? Już piekliśmy pizzę we Włoszech, już byliśmy. I jedziemy dalej. Jedzie.